Witam serdecznie Państwa. Co się dzieje na rynku walutowym? Dlaczego polski złoty drastycznie zyskuje na wartości? Przedstawiam najnowszą analizę i raport z rynku walutowego, z dolara amerykańskiego, z funta brytyjskiego, a także oczywiście euro oraz innych walut. Szanowni Państwo, czy dolar amerykański już niedługo będzie kosztował 3 zł, czy euro będzie kosztowało 3,90, czy funt brytyjski spadnie do 4 zł lub do 4,50, tak jak to było przez bardzo długi czas przed 2015 rokiem, zanim zaczęto masowo drukować złotówkę, a także rozdawać pieniądze w Polsce i obniżać drastycznie oprocentowanie polskiego złotego? Odpowiedź to oczywiście tak, jeżeli będziemy dokonywali dobre ruchy gospodarcze, jeżeli będziemy wykonywali złe ruchy gospodarcze, a formuła matematyczna nie będzie się zgadzać, no to będzie wtedy źle. Złe ruchy i mieszanie w formule matematycznej sprawią, że niestety polska złotówka ani się nie umocni, ani polska gospodarka także nie wyjdzie na prostą, ale to wszystko jest płynne. Ja wszystkim zawsze powtarzam, jeżeli Państwo oczekujecie jakiejś takiej odpowiedzi, że na pewno będzie dobrze, czy na pewno będzie źle, to takiej odpowiedzi nie można udzielić ze względu na to, że nie wiemy, jak jutro będzie wiatr wiał, bo jeżeli jutro wiatr będzie wiał inaczej, no to zmienimy, szanowni Państwo, prognozę, koniec, kropka. Taki jest świat, nie wiemy, co przyniesie świat teoretycznie i nawet praktycznie, ale możemy domniemać, co się stanie. No, zazwyczaj można teoretycznie przewidzieć, co się stanie i na podstawie tego, co się dzieje, można wygenerować wynik. Można wygenerować wynik, można stworzyć taką formułę matematyczną, prawda? I dzięki tej formule wiemy, że jeżeli A plus B, to przecież równa się AB, prawda? Na przykład, tak? W ten sposób. Tak więc, co się dzieje na rynku, szanowni Państwo, ale zanim przejdę dalej, bardzo proszę do subskrybowania kanału na YouTube Formuła Nieruchomości UK, czyli UK, a także do dania łapki w górę oraz, szanowni Państwo, kliknięcia w dzwoneczek notyfikacyjny, dzięki czemu będą otrzymywali Państwo powiadomienia o najnowszych materiałach na Formuła Nieruchomości UK. W takim razie przechodzimy dalej. Jeżeli ktoś chce sobie wejść na wykresy, sprawdzać wykresy walutowe, wykresy giełdowe, może śmiało wejść na hotpoland.pl i tutaj mamy wykresy, zresztą na knowhowinsider.com też są te wykresy, a także na Dobry Ruch COUK.
Szanowni Państwo, tak więc jak dla nas sytuacja toczy się bardzo, bardzo dobrze. Złotówka bardzo, bardzo mocno się umocniła. Szanowni Państwo, złotówka się umocniła z poziomu 5 zł i 5 groszy na poziom 4,36. To jest bardzo dobrze. Jednak, Szanowni Państwo, dzisiaj żyjemy w percepcji takiej, że ludzie myślą, że jeżeli dolar kosztuje 4,36, to myślą, że jest tani, no bo przecież przed chwilą kosztował 5 zł. Szanowni Państwo, powtarzam po raz następny, dolar dzisiaj jest bardzo, bardzo drogi. Tutaj na wykresie widzimy, Szanowni Państwo, ostatnie tamte 15 lat i wydaje się, że polska złotówka po prostu jest walutą śmieciową. Że po prostu polska złotówka zamieniła się w walutę śmieciową, bo finalnie, jak widzimy, polska złotówka dramatycznie traci na wartości do dolara amerykańskiego od 2008 roku. Oczywiście najpierw dolar amerykański dramatycznie spadł do polskiego złotego. Proszę zobaczyć. Tutaj w 2008 roku dolar amerykański kosztował 2 złote, szanowni państwo. Za milion dolarów było trzeba zapłacić tylko 2 miliony złotych. Przepraszam, wezmę łyka kawy, bo to już późna godzina. Można już było dostać 2 miliony złotych. Można było kupić milion dolarów za 2 miliony złotych. Ale po kilkunastu miesiącach, tam gdzieś po pół roku, szanowni państwo, proszę zobaczyć, dolar amerykański wzniósł się do prawie 4 złotych, do tam 3,70, 3,90. No, był bardzo, bardzo drogi. No i oczywiście potem zaczął drastycznie spadać, znowu spadł do takiej swojej normalnej wartości, znowu zyskał, po prostu wtedy było ostre granie na dolarze amerykański, spadł i zyskał, spadł i zyskał. No fortunę można było zarobić. No i wreszcie, szanowni państwo, tutaj właściwie w tym kwadracie tak jakby to był dobry okres dla polskiego złotego na samym końcu, prawda? Właściwie. No i co się stało w 2015 roku, szanowni państwo? W 2015 roku wygrali socjaliści. A co robią socjaliści? Socjaliści rozdają pieniądze tych, którzy je zarobili. Zabierają jednym, dają drugim. Socjaliści niszczą małą i średnią przedsiębiorczość. Dodatkowo, jeżeli są to socjaliści korporacyjni, no to w ogóle wymiatają małą i średnią przedsiębiorczość, czyli zazwyczaj zwykłych Polaków. No i zaczęło się rozdawnictwo, a także obniżanie wartości polskiego złotego. I co się stało? Złotówka drastycznie nabrała na wartości Z poziomu 3,30 na 4,15, 4,20. Oczywiście następnie spadł dolar amerykański, ale już nie spadł do swoich wcześniejszych takich wartości. No i co się stało? W 2020 roku zaczęto masowo drukować pieniądze, szanowni państwo, i rozdawać zagranicznym korporacjom i ludziom za siedzenie w domu, a dodatkowo obniżono drastycznie oprocentowanie polskiego złotego, czego złotówka nie wytrzymała i rozdawano darmowe kredyty, więc musi być inflacja. No i co się stało? Po prostu załamanie polskiego złotego i oczywiście wojna na Ukrainie, czyli sytuacja geopolityczna sprawiła, że polska złotówka została zniszczona. Zniszczona. Polska złotówka wzniosła się do tragicznych wysokości. No i w rzeczywistości, gdybym był takim zwykłym człowiekiem, który zbytnio nie zastanawia się nad walutami, no to w rzeczywistości bym sobie myślał, spojrzałbym na taki wykres i bym sobie patrzył. W 2008 kosztowało dolar 2 złote i od 2008 dolar po prostu zyskuje. Proszę bardzo, tutaj złotówka po prostu to, ten kolor, który teraz rysuję, ten czerwony, podświetlam to wszystko, to złotówka po prostu drastycznie traci na wartości. Po prostu złotówka jest niszczona. Biedniejemy w oczach, prawda? Biedniejemy w oczach, proszę zobaczyć. Oczywiście zarabiamy coraz więcej złotówek. Dzięki temu możemy kupić coraz więcej dolarów. Ale złotówka drastycznie traci, czyli nie opłaca się trzymać pieniędzy w pieniądzach, tym bardziej jeżeli złotówka jest oprocentowana śmieszne pieniądze w stosunku do inflacji, prawda, albo wzrostu cen innych aktywów. No i jeżeli patrzymy z tego punktu widzenia, to złotówka jest walutą śmieciową. Jednak teoretycznie, no, jeżeli podwyższyliśmy oprocentowanie tutaj, przestaliśmy drukować, proszę bardzo, i jak przestaniemy niszczyć polskich średnich przedsiębiorców, no to złotówka może się umocnić do 3,50, proszę bardzo, do 3,50 albo do 3,30, proszę bardzo, prawda? To się wydaje dla wielu niemożliwe, ale jeżeli wyłączymy ten wykres, jeżeli ten wykres powiększymy, bo tutaj mamy wykres od roku 2006, proszę zobaczyć, dolar amerykański już 5 zł kosztował w 2000 roku. I proszę zobaczyć, co się stało. Powtórka, proszę zobaczyć. Bum.
Bum, bum, bum. Spadł do 2 złotych. No i dzisiaj możemy mieć to samo, chyba że sytuacja geopolityczna na to nie pozwoli, zaczną powoływać zwykłych ludzi do wojska, ludzie zaczną wyjeżdżać z Polski, Polska zacznie się jeszcze szybciej wyludniać. Dodatkowo wprowadzą dziwaczne kredyty, które nazwą kredytami na 2%, a w rzeczywistości będą kredytami na 20%, tylko państwo będzie dopłacało 10 tysięcy złotych miesięcznie i w Polsce będziemy mieli drugą Ankarę, a w najlepszym wypadku będziemy mieli drugie Węgry, czyli kilogram ziemniaków na głowę i litr oleju. Może jeszcze dadzą po kostce słoniny. Tak więc, szanowni państwo, dzisiaj mamy po prostu lustrzane odbicie. Proszę zobaczyć. Bum, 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 bum. Bum, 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 bum. No i ja myślę, że do 2,50 nawet może dojść. Dolar amerykański. Oczywiście, jeżeli będziemy trzymać wysokie oprocentowanie, nie będziemy rozdawać dziwacznych kredytów, które nie są właściwie kredytami oprocentowanymi 2%, a 20%, bo takie są już pomysły w rządzie polskim. Nie wiem, po prostu w rządzie polskim mamy, szanowni państwo, w decydentach mamy ludzi, którzy po prostu chcą zniszczyć polskiego złotego i doprowadzić do inflacji 40%. Taka jest prawda. Są takie jednostki, a może są to wszyscy ludzie. No ciężka sprawa, no tym bardziej, jeżeli kupiliśmy tyle sprzętu w dolarach amerykańskich, jeżeli kupiliśmy w dolarach amerykańskich, no to przecież chcemy, żeby złotówka była mocna, żebyśmy płacili w dolarach amerykańskich mocną złotówką, żeby to było tanie. Tak więc mamy dwa wybory. Mamy wybory silnego fiskalizmu, dobrego fiskalizmu, oszczędności, umacniania złotego, lub też mamy możliwość pójść w stronę Grecji. Jak skończymy jak Grecy, to myślę, że jeszcze będzie dobrze, ale możemy skończyć jak Turcy. Jak Turcy myślę, tak, jak Turcy skończymy. Znaczy prędzej jak będziemy szli w stronę Turcji, to wreszcie no, tam ktoś tam ich zatrzyma chyba, nie wiem. No ale generalnie tak będzie. Druga sprawa, co się dzieje z funtem brytyjskim, szanowni państwo. Funt brytyjski także traci na wartości i jest to bardzo przyjemne dla nas, dla Polaków, ze względu na to, że Brytyjczycy, tak jak ludzie w dolarach, nie są w stanie nas łatwo dzisiaj wykupywać. Z funtem brytyjskim jest troszeczkę inna różnica, szanowni państwo, bo tutaj była odwrotna sytuacja, bo funt brytyjski mocno się załamał. Funt brytyjski mocno się załamał. Proszę zobaczyć, bum. Funt brytyjski po bardzo dużo, prawie, przecież był po 6 zł właściwie, tu był po 6 zł. Jeżeli weźmiemy tygodniowe, Proszę bardzo, po 6 zł. Funt brytyjski po 6 zł był. No to tygodniówki na miesiącznych nie widać. O, proszę bardzo, po 6 zł. No i co zazwyczaj robi funt brytyjski, jak kosztuje 6 zł? Spada nawet o złoty 50. Proszę zobaczyć. Ostatni raz, gdy funt był 6 zł, z 6 zł spadł do 4 zł. Ostatni raz w 2015, gdy funt kosztował 6 zł, akurat z funtem było inaczej, bo oni zagłosowali na Brexit i to ich rąbnęło ostro. A dolar dalej się umacnia, prawda? I był 6 zł, ten Brexit zagłosowali, prawda? Przepraszam. A chyba trzeba łyka kawy, bo ziewnąłem. Proszę zobaczyć. No i spadł funt do 4,60. Tam w kantorach płacili w 2018 roku 450 zł za 100 funtów. No i proszę zobaczyć, dzisiaj już jest 5,26. Jeżeli utrzymamy dobry fiskalizm, no to szanowni Państwo, funt będzie znowu po 4,50. Pamiętajmy, że Wielka Brytania też ma stosunkowo Wielka Brytania ma tanie kredyty w stosunku do ich inflacji. Oprocentowanie 3,5% w Wielkiej Brytanii obecnie, szanowni Państwo, a inflacja 10, tak? No to 3 razy tańsze mają kredyty niż inflacja, no to ta inflacja musi postępować. A dodatkowo oni tam bez tej drukarki, no bez quantitative easing funta, no to tam będzie problem. A dodatkowo Wielka Brytania, jeżeli będzie miała wyjść z brytyjskiej zapaści gospodarczej po Brexicie i przy transformacji gospodarki, no bo przecież, szanowni Państwo, brytyjscy politycy nie powiedzą przecież Brytyjczykom, ej, słuchajcie, no już wyszliśmy z tej Unii Europejskiej, już głupio tak będzie do nich wracać, jak takie kundle z podkulonym ogonem, no bo w sumie to nam nie wyszło, ale w sumie my wiedzieliśmy, że nie wyjdzie, ale wiemy, że mamy szansę na przykład w 10-15 lat wyjść na tym znacznie lepiej, no ale musimy zagryźć zęby przez 10 lat, a zagryzienie zębów oznacza wielką inflację i obniżenie funta brytyjskiego, bo nikt dzisiaj funta brytyjskiego nie chce inwestować, bo jest za drogi. Bo jeżeli ktoś ma zainwestować dzisiaj, na przykład jeżeli jest Polak, który by chciał w Wielką Brytanię zainwestować miliard funtów, to za miliard funtów jeszcze niedawno musiał zapłacić 5,7 miliarda złotych, a dzisiaj już wystarczy zapłacić 5,26 miliarda złotych, a jak funt spadnie do 4,50, już tylko 4,5 miliarda złotych. A co będzie, jak funt spadnie do 4? O, to wtedy tylko 4 miliardy. No i wtedy kapitał ruszy do Wielkiej Brytanii, tylko będą musieli mieć przygotowaną oczywiście siłę, że tak powiem, wykwalifikowaną roboczą wysokiej jakości, no bo przecież oni chcą tworzyć produkty wysokiej jakości niż Chińczycy, no ale wiadomo, że Brytyjczykom to może nie wyjść, chociaż oni mają gigantyczne zaplecze, bo oni mają te samochody, te Chryslery, to wszystko, mają te same, nie Chrysler nie, ale mają przecież te Jaguary, to wszystko to tam przecież z Wielkiej Brytanii mają nie Jeep, tylko ten Jeepowaty, no nie pamiętam, No ale no mają zaplecze też broni i tak dalej, no mają myśl techniczną i mają do tego uniwersytety, czyli mają zaplecze, no jakiego prawie nie ma cała Europa, no myślę, że Niemcy mają lepsze pod tym kątem, ale mają zaplecze akademickie, prawda, to więc zamiast pisać eseje, to będą doktoranci, którzy będą nad czymś tam myśleć, prawda, nad jakimiś produktami technicznymi, mają, ale po prostu muszą przetransportować tą gospodarkę i muszą obniżyć funta brytyjskiego do 4 złotych, a może nawet do 3,50. Bo w rzeczywistości z Wielkiej Brytanii można zrobić zajebisty hub technologiczny, no bo oni są tą wyspą, Japonia to w sumie są takie podobieństwa, tylko wiecie, no Brytyjczycy są gnuśni bardziej niż Japończycy, prawda? Japończyk to się tam bardziej słucha, prawda? A Brytyjczyk to tak by chciał wymieniać dolary, <laughs> tak chciałby zakładać, wiecie, tax havens i wiecie, i wypełniać fakturki i papierki i z tego zarabiać, tak, czyli z takiej gówno gospodarki, ale to się teraz skończyło, no ale to wtedy oni muszą się przerobić, żaden polityk nie powie, wiecie co, musimy obniżyć funta do 4 złotych i może za 10 lat, jak nam dobrze wyjdzie, jeżeli nic nie staje nam na drodze, zrobimy z naszej gospodarki super, hiper gospodarkę konkurencyjną z bardzo fajnymi produktami, prawda? No ale najpierw muszą tego funta obniżyć, a więc tak to się będzie działo, szanowni państwo. Co się dzieje z euro? Euro PLN. Proszę zobaczyć, euro też spada 4,63, mimo to, że podwyższają bardzo mocno oprocentowanie bazowe. Szanowni Państwo, mimo to, że oprocentowanie bazowe mocno podwyższają, to euro spadł z 4,85 na 4,63. Na 4,63. Mimo to, że podwyższają oprocentowanie, oczywiście jak podwyższą jeszcze bardziej, może w euro może być tak, że niestety podwyższanie oprocentowania nie do końca będzie dobre dla podwyższenia waluty. Ja nie mam przecież dostępu do tych danych i nikt inny w internecie też nie ma dostępu do tych danych. Więc może się okazać, że rzeczywiście no nasze wysokie oprocentowanie jest tak wysokie, złotówka jest tak tania, że po prostu euro sobie wróci. Jeżeli na przykład wrócimy do, szanowni Państwo, załóżmy, że wracamy do polityki z 2015 roku. Z 2015 roku. O, proszę bardzo. 2000, no wygrał PiS i tutaj, proszę zobaczyć. Tutaj wygrał PiS i złotówka, bum. Tragedia. Wygrał PiS, tak? Wygrał PiS. Tak. Proszę bardzo. I wygrał PiS i co się stało ze złotówką?
Z poziomu 4,10 złotówka osłabiła się do poziomu 4,90, tak? Czyli no o prawie 25% się osłabiła złotówka. No to jeżeli skończymy z pisowską narracją, prawda, gospodarczą, no to możemy wrócić do poziomu, w którym złotówka znowu będzie kosztowała 4 złote. Szanowni Państwo, ale może w Polsce się coś innego stanie. Może w Polsce się stanie coś takiego, że jednak zrozumieją, że bez Polski nie ma gwarancji bezpieczeństwa w całej Europie, a jak nie ma w Europie, to nie ma na świecie. I może zrozumieją, że Polska musi być silna gospodarczo i nam tu trzeba wreszcie finalnie jakoś tam przestać nas męczyć i nam pomóc, prawda, a nie, że będziemy tylko w marketach pracować za 2,5 tysiąca złotych, ale wiadomo, że to są takie marzenia, mrzonki, prawda, ale popatrzmy, co było w 2000, szanowni Państwo, 11. Euro kosztowało 3,70. Proszę zobaczyć, co było w 2008. Euro kosztowało 3,20. Proszę zobaczyć, co było w 2007. Euro kosztowało 3,70. Tutaj kosztowało, proszę, tu był rok 2007, 2008, 9, 8, tak? Przez 2 lata euro było poniżej 3,80, kosztowało 3,53 zł, tak? 3,30, 3,40 przez tyle, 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 tyle czasu. Tak więc, jeżeli będziemy trzymać fason, jeżeli sytuacja geopolityczna na to pozwoli, bo trzeba pamiętać, że w 2015 roku też zaczęła się sytuacja geopolityczna na Ukrainie na samym końcu, prawda? To też jakiś tam wpływ ma jaki ma. Moim zdaniem nie gigantyczny, ale teraz ona ma większy wpływ, prawda, sytuacja geopolityczna. To w rzeczywistości, gdyby Zachód chciał, to już dawno tą sytuację by zakończył, prawda? No jak ona się zakończy, to się zakończy. Jak się nie zakończy, to będzie to tam się sączyło przez tą dziurkę ta krew, niestety, i będziemy mieli problem. Na sam koniec, proszę Państwa, sprawdźmy kruszec, nasze piękne złoto. Co się dzieje z naszym pięknym złotem? Gold, standard, takie złoto 1797 dolarów, szanowni Państwo. Proszę zobaczyć z poziomu, złoto z poziomu 1641 podrożało na 1740, no proszę zobaczyć, no to jest 12% w kilka miesięcy, 2 czy od kiedy, od września, tak? Tutaj 10%, 15%, prawda? Bardzo mocno złoto drożeje, bo gdy dolar tanieje i euro tanieje, gdy dolar tanieje, to złoto drożeje, prawda? Ale to nie znaczy, że dostaniemy więcej w złotówkach. W złotówkach to nie znaczy, że za złoto dostaniemy więcej w złotówkach. Tak więc, szanowni państwo, na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam do subskrybowania kanału na YouTube, Formuła Nieruchomości UK, do łapki w górę, do kliknięcia w dzwoneczek notyfikacyjnych, dzięki czemu będą otrzymywali Państwo informacje o najnowszych materiałach. Pozdrawiam.